Marzenia o ojczyźnie. Niewiele już brakuje, aby wojna na Bliskim Wschodzie między Izraelem i państwami arabskimi stała się wojną stuletnią. Podobnie jak stuletni spór między Anglią i Francją z czasów średniowiecza, składa się ona z szeregu konfliktów przerywanych długimi rozejmami. Dawno też zatracono już sens tej walki, tym bardziej, że zdążyło się już w nią zaangażować wiele sił zewnętrznych. Oficjalnie wojna toczy się o to, czy na terenie Ziemi Świętej będą mieszkać Palestyńczycy czy Żydzi. Naprawdę jest to wojna o to, jak te dwa narody mogą podzielić pomiędzy siebie sporny teren. Każda ze stron konfliktu pragnie zapewnić sobie bezpieczeństwo i zachować to, co cenne, tak jak własna ziemia, czy dostęp do wody pitnej lub morza. Obecny okres agresywnego islamu nadaje kolejne znaczenie temu konfliktowi. Wszystko zaczęło się jeszcze w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku wraz z powstaniem w Wiedniu organizacji syjonistów. Celem jej działań było doprowadzenie do powrotu Żydów do ich ojczyzny w Palestynie. Początkowo rezultaty działania organizacji były nikłe. Wprawdzie Brytyjczycy zaoferowali syjonistom część pustyni na Synaju, będącym oficjalnie pod władzą Turcji, ci jednak odrzucili propozycję jako niewystarczającą. W czasie pierwszej wojny światowej, starając się przeciągnąć na swoją stronę lobby żydowskie w Stanach Zjednoczonych, Brytyjczycy w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku wydali tak zwaną deklarację Balfoura, wyrażającą poparcie dla powstania żydowskiego państwa w Palestynie kosztem walczącej po stronie Niemiec Turcji. Po pierwszej wojnie światowej tradycyjnie władająca tym terenem i sprzymierzona z Niemcami Turcja musiała się wycofać. Niepodległość, choć tylko częściową, uzyskało kilka nowych państw arabskich. Palestyna, Transjordania i Mezopotamia stały się mandatami brytyjskimi, a Liban i Syria francuskimi. Egipt znajdował się pod kontrolą Wielkiej Brytanii już od tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku, głównie z powodu kanału Sueskiego, którego akcje należały w większości do spółek brytyjskich i francuskich. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku kraj ten uzyskał niepodległość pod warunkiem jednak pozostawienia na jego terenie wojsk brytyjskich kontrolujących kanał Sueski.
Takie ograniczenie nie odpowiadało egipskim nacjonalistom. Rozgorzały walki o uzyskanie pełnej niepodległości. Sytuacja w sąsiadującej z Egiptem Palestynie była jeszcze bardziej skomplikowana. Historyczną ojczyznę Żydów od stuleci zamieszkiwali Arabowie. Po pierwszej wojnie światowej i deklaracji Balfoura do Palestyny zaczęły napływać rzesze Żydów. Byli oni zdecydowani objąć kraj w swoje władanie. Kłóciło się to jednak z brytyjską wizją utrzymywania dobrych stosunków z Arabami. Ci zaś byli coraz bardziej rozdrażnieni zwiększającą się liczbą żydowskich imigrantów, którzy stanowili przeszkodę w ich planach stworzenia arabskiego państwa palestyńskiego. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim w Niemczech do władzy doszedł Hitler, napływ Żydów do Palestyny znacznie się nasilił. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym wielki arabski mufti Jerozolimy al-Husseini doprowadził do wywołania rewolty, której celem było usunięcie Żydów z kraju. Do Palestyny wysłano wtedy wojska brytyjskie, ale przywrócenie spokoju zajęło im aż trzy lata. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku sytuacja na spornych terenach analizowana była przez brytyjską Komisję Królewską. Komisja ta orzekła, że nigdy nie dojdzie do porozumienia między Żydami i Arabami. Jedynym rozwiązaniem wydawał się więc podział Palestyny na część żydowską i arabską oraz wydzielenie niezależnej Jerozolimy. Na takie rozwiązanie nie wyrażali jednak zgody Arabowie.